Witam Was 15 czerwca 2020 roku. Dzisiaj wpadłem na pomysł, aby pojechać do Lidzbarka. Nie tego warmińskiego, ale tego welskiego. Tam swego czasu padł mój rekord, chyba 250 zł z samych drobniaków, a więc myślę, że dzisiaj też może być ciekawie. To też zapraszam, potowarzyszcie mi w drodze. No i jak widzicie, ja już jestem zamontowany w Lidzbarku. Przede mną zrobienie całej plaży i później wejdę do wody. Na razie robię piasek. Już mam pierwszy sygnał. Jakiś takiś. Niestety jest to zrywka. Po wytarganiu 6 zawleczek w końcu wpada złotówka. Ładny nominał, zaczynamy. Przeszedłem jedną długość plaży i na razie mam złoty 12 na koncie, bo dorzuciłem teraz 12 groszy. Druga długość plaży daje mi 12 groszy, a więc razem mam złoty 24. Trzecia długość plaży za mną, a ja bogatszy o 5,30, a więc zaokrąglając mam na koncie 6,50. Czwarte przejście plaży, jak dotąd najciekawsze, zobaczcie, 2,20, ale jest wisiorek i taki kolczyk w kształcie pieska dziecięcy. Śmieszna sprawa. A więc co, po czterech długościach plaży mam na koncie 8,70. Piąta długość plaży za mną i kolejne 5 zł i jakieś takie kółeczko. Także mam już 13,70 na koncie. Spójrzcie, jakiś cham zwykły zakopał puszkę w piasku. A tutaj są co kawałek śmietniki. Ale co tam, ciężko. Najlepiej zakopać. No to jest zwykłe buractwo jak dla mnie. Szóste przejście i razem z tą 50 mam już 14,20. Siódme przejście i w sakwie razem już 15,40. W połowie ósmego rządku wychodzi taka mała łuska mosiężna. Przed chwilą sobie pogadałem z widzem. Bardzo miły gość, pozdro kolego. A ja tymczasem, zobaczcie, od jakiegoś winiacza wyciągam korek, a tam kolega sobie chodzi i robi boisko.
Ósma długość wzbogaciła mnie zaledwie o 10 groszy, więc w sakwie mam obecnie 15,50. Dziewiąta długość również skromna jak ósma, wpada 30 groszy. I w ten sposób mam 15,80 z groszami. Dziesiąte przejście ratuje jedna moneta dwuzłotowa i w ten oto sposób mam już 17,80. Plaży zrobiłem na 11 przejść. Dorzucam 20,70 i w ten oto sposób mam na koncie 20 zł i 50 groszy. A teraz sobie się przebiorę i wejdę do wody w piance i zobaczymy, ile wyjdzie w wodzie. Tak więc zaokrąglamy. Plaża dała nam po 3 godzinach łażenia 20 zł. Tak sobie patrzę na te puste miejsce i tak sobie marzę o jakimś takim piwku bezalkoholowym, jakimś, nie wiem, leszku 0%. Czary, mary, hokus pokus. Patrzcie, jest leszek 0%, wow. Zasłużone piwko i zaraz wchodzę do wody. Ja już w wodzie, jak widzicie, pierwsze kroki skierowałem pod pomost i już wpadają 2 złote.
Ładnie zaczynamy. Buszowanko pod pomostem. Po chwili dalej kolejne 2,50. A więc mam 4,50 spod pomostu. Spójrzcie, połaziłem tutaj na kolanach pod tym małym pomostem. Dorzucam 50 groszy i z tego sektora mam 5 zł. Lecę trochę głębiej. Ja nadal pod pomostem. Wciąż nie wstaję z kolan. Spójrzcie, taka tancereczka wyłazi i kolejny 6,20. Nie chce mi się już nawet liczyć. Dokładam jeszcze jedną dwójeczkę spod pomostu i w ten oto sposób mam już 15 zł na koncie. Muszę Wam powiedzieć, że te kamerki GoPro 7 Black nie nadają się do wody, bo mikrofon zalewa te otworki, woda zalewa te mikrofony, słuchajcie, i ledwo słychać mój głos. Mam nadzieję, że teraz się coś nagra. Tak więc będę szukał nowych rozwiązań. Wyłażę spod pomostu, bo tam już nic nie widać i dokładam złoty 10. Jestem w miejscu, gdzie rok temu wychodziły mi naprawdę rekordowe ilości monet, ale to się strasznie ciężko kopie, bo zobaczcie, pełno tych takich muszelek jest w dnie. Na razie wyskrobałem sobie 50 groszy. Jestem pewien, że jest tego tutaj o wiele więcej. Dobra, dziubiemy dalej. O, patrzcie, jeszcze jedna moneta. 20-groszowa tym razem. Słuchajcie, to jest takie miejsce, gdzie wykrywacz raczej przeszkadza. Dlatego odłożyłem sobie wykrywkę. Zobaczcie, wyciągnąłem już tutaj 2,50, 2,80 z groszami. Jakaś puszka tutaj. I będę sobie ciułał, słuchajcie, bez wykrywacza, samym sandskopem. Zobaczymy, ile wyjdzie bez wykrywki. To wygląda jak płukanie złota normalnie. Ciekawostka. Ale to jest, powiem wam, frajda. Także nie kupujcie wykrywaczy, kupujcie sandskopy. Zobaczcie. 50 groszy. Przedtem już wyciągnąłem 10, to już mam 60 groszy przez chwilę. Zobaczymy, ile wylezie bez wykrywki. A wykrywka tutaj leży, żeby nie było. A ja wciąż stoję w tym samym miejscu, zauważcie i zobaczcie. 2 złote bez wykrywacza. Ciągle leży, a ja już mam 5, 6, 7, 50. Tu już widzę kolejna moneta na mnie czeka. Gdzieś mi uciekła, słuchajcie, widziałem ją. A, jest. Kolejna złotóweczka. To już mam 8,70 bez wykrywki. I tutaj, słuchajcie, idzie taki widz. Zaraz sobie z nim machnę selfika. To już drugi widz dzisiejszego dnia. Pozdrawiam i ciebie, Braszku.
A my dalej łowimy sanskopem, bez wykrywacza. Wykrywacz już jest suchutki, tak długo leży, nieużywany. Drobniaków przybywa. A zobaczcie, jaki fajny fancik. FCB, FC Barcelona, z tego co kojarzę. Patrzcie, i takie fanty można w wodzie znaleźć bez wykrywacza. To więc, moi drodzy, kupujcie swoim pociechom sita i wysyłajcie je pod pomosty. Tam zawsze są jakieś niespodzianki. Nowa forma łowiectwa. Samym sanskopem wpadło około 10 zł i to w jedną godzinę. A więc, jak widzicie, można bez wykrywacza znajdować też monety. Dobra, ja teraz odpalam piszczałkę i dalej jeszcze będę szukał tutaj pod tym pomostem, bo jest tego na pewno o wiele więcej. Zerkajcie, jaki piękny widok. Najbardziej lubię widok piąteczek. I znów ten piękny widok. Dwie monety naraz. Tym razem 5,50. Spójrzcie, a cóż to za potwór obcy, decydujące starcie. Pan Rak. Do widzenia, panie Raku. Niewielki, taki filigranowy. No i jest fancik. Kolejne 2 złote i jakieś 5, nie wiem czego, erę czy czegoś, jakaś taka egzotyczna moneta. No i dobra, dokładam sobie jeszcze jakieś 4 złote i lecimy dalej. No i czas podsumować te dzisiejsze wodne przygody. Serduszko, panienka, znaczek piłkarski. To niby sreberko, nie wiem czy to sreberko, ale chyba tak. 3 PRL-ki. Tu z wody, słuchajcie, jest 50 zł i 20 zł jest z plaży, a więc się trochę pomyliłem o 10 zł. Jak myślałem, że jest 80, jest 70, ale ja i tak jestem bardzo zadowolony. A was cóż, zapraszam na kolejne odcinki. Oczywiście niezmiennie proszę o lajki, suby, komentarze, a także tych, którzy zechcą, będą mieli taką ochotę, proszę o wsparcie. Link w opisie pod filmem. Trzymajcie się, cześć.